Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks za czterdzieści pięć złotych. E, białe złoto, ekstra linie, dwa miliony w cashu i dzisiaj wszystkie zdrapeczki są z numerkiem ósmym. Może najpierw zaczniemy od dwa miliony w cashu. Um, tutaj szukamy pliku i wgrywam przypisaną kwotę, kartę, wtedy mnożymy razy pięć i bank wtedy mnożymy razy dziesięć. I wygrywających liczb, a wygrywające liczby to trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, czternaście i szesnaście. I mamy. Gdzie tu są? Tutaj. trzydzieści dwa. Zaczynamy obokiem. czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem, cztery, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, kolejny obok, dwadzieścia sześć, dziewięć, trzydzieści pięć jest wygrana, super, bardzo fajnie, siedemnaście obok, dwadzieścia trzy obok, osiemnaście, jedenaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem, jeden, trzydzieści dziewięć, siedem, trzydzieści jeden, pięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści jeden obok, sześć, osiem, dwa i ostatnia linia. trzydzieści cztery obok, piętnaście też obok, pięćdziesiąt jeden, dwanaście i trzydzieści siedem. I zobaczymy, co tutaj mamy. Co mieliśmy? trzydzieści pięć i co? Mamy zwrocik, super. Kontrolne to G. Mam nadzieję, że nic nie ominęłam. I teraz białe złoto z co tutaj my szukamy? Szukamy sztabki i wygrywamy przypisaną kwotę. I wygrywających liczb dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, osiemnaście i czterdzieści jeden. A mamy czterdzieści jeden, super, jest wygrana, bardzo fajnie. piętnaście, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dwa obok, dziewiętnaście, już mi się kontrolna odkryła, obok, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, jedenaście, dwadzieścia cztery i ostatnia trzydzieści dziewięć, czyli tutaj mamy już kontrolne i sprawdzimy, tutaj mamy pięć złotych i tu mamy dwa razy C, więc bardzo fajnie. I ostatnia ekstra linia i szukamy po dwa symbole. I co my tu mamy? Ptak i korona. Ptak i korona. Ptak jest tutaj. Ptak i korona. Ptak i korona tutaj. Tutaj mamy ptaka. Tutaj jest ptak. Ptak i korona. Tu jest ptak, tu jest korona i tu jest ptak. Teraz kolejne dwie. Co my tu mamy? Moneta i sakwa. Moneta jest tutaj, monetę mamy tutaj, moneta jest tutaj. Tutaj mamy sakwę, tutaj jest moneta, Tutaj mamy monetę. Tutaj mamy monetę. Tu jest jeszcze sakwa. Tu jest moneta. Tutaj jest sakwa. Tu mamy monetę. Tu jest sakwa. Kolejne dwa. E, okulary i rower. Okulary i rower. Rower. Um, rower i okulary. Okularów nie widziałam. Tu jest jeszcze rower. Jak coś ominę, na pewno się znajdzie. Kolejne dwa symbole to klapki i cytryna. Klapki, cytryna. Cytryna jest tutaj. Klapki i cytryna. Klapki i cytryna. Już więcej chyba nie ma. Kolejne dwa. Arbuz i krab. Arbuz i krab. Krab. Arbuz i krab. Teraz leżak i czapka. Leżak i czapka. Czapka. Tu jeszcze ominęłam czapkę. Czapka i leżak. Czapka. Czapka. I tutaj czapka. Teraz słońce i słoń. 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 Słońce. Słońce i tutaj słonik. Tutaj mamy słońce.
I tu jest słonik. Teraz wiatrak i księżyc. Wiatrak i księżyc. Nie widzę. Kolejne dwa. To motyl i podkowa. Motyl i podkowa jest tutaj. Podkowa tutaj. Podkowa, podkowa i podkowa. Motyla nie widziałam. Teraz piłka i biedronka. Piłka i biedronka, biedronka, biedronka i piłka. Biedronka i piłka. Piłka i biedronka. Kolejne dwa. To diament i dzwon. Diamencik, dzwon, diament i dzwon. O, tutaj mamy wiatrak, diament i dzwon. Dzwon jest tutaj. Diamencik, diamencik i dzwon. Diament, diament. Kolejne dwa. Kwiatek i łódź. Kwiatek i łódź. Kwiatek chyba był. Jest kwiatek, ale łodzi nie widzę. I dwa ostatnie. Serce i popcorn. Serce i popcorn. Serce jest tutaj. Serce i popcorn. Popcorn jest tutaj. Tutaj mamy jeszcze popcorn. Tutaj mamy serca. Tutaj jest popcorn. Um, serce i popcorn, popcorn. I to wszystko, czyli na dowodzi, że ta zdrapeczka jest przegrana.
Różne kontrolne, ale podsumowując, nie jest źle. A dwa miliony w cashu dało nam zwrocik trzydzieści złotych i białe złoto także nam dało e, zwrocik pięć złotych. Czyli ja na dzisiaj wydałam czterdzieści pięć złotych, a zwróciłam się trzydzieści pięć złotych. Jestem dziesięć złotych na minusie, ale nie jest źle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!